Znajdujemy się w Kórniku na budowie trzeciego etapu promenady wzdłuż jeziora Kórnickiego. Zadaniem naszej firmy na tej inwestycji było wykonanie fundamentu palowego w technologii prefabrykowanych żelbetowych pali wbijanych pod konstrukcję kładki dla pieszych przez jezioro oraz instalacja pali pod dźwig do montażu całej konstrukcji. Łącznie zainstalowaliśmy przeszło 3,5 tysiąca metrów bieżących pala żelbetowego. Transport pali prefabrykowanych w celu instalacji na podporach 2 i 3 odbywał się za pomocą dwóch pontonów modułowych. Na jeden taki ponton można było załadować do 5 odcinków pala prefabrykowanego. Efektem końcowym tej inwestycji będzie połączenie promenady ze stadionem miejskim w Kórniku. Planowany termin oddania do użytkowania kładki to wrzesień 2021 roku.